Na tym, na tym się poturlała, wiesz? Tak, tak Nie.
Na liściach?
O, nie, to duże spory tutaj pokręcone.
Chyba na razie
Dwa duże baraki, takie długie, powiedzmy na trzydzieści czterdzieści metrów. Jeden był barakiem mieszkalnym, drugi był barakiem sztuczniczym, bo tutaj była taka baza wodna typowo.
Mhm.
I sobie pływaliśmy właśnie po Wiśle i okolicy. No i e, w ogóle cały ten rejon to przez te czterdzieści lat zdecydowanie zarósł. W ogóle śladu nie ma dawnych obozowisk i, i sadu, w którym nocowaliśmy. Skwa, w ogóle tych chęchów nie było, była dużo głębsza. Widać, że e, procesy tutaj akumulacji naniosły bardzo dużo, że tak powiem, przy, no, zostawiły przy ujściu do Wisły.
Aha.
Także to jest zdecydowanie bardziej teraz zarośnięte, a wtedy, wtedy to tych chęchów nie było i tutaj omegami i maczkami się śmigało.
Mhm.
No.
Ale to tu dokładnie była, tak?
Tak, tak. To znaczy sama baza to była tam przy tych, tak jak jest ten stary dom, koło tego starego domu. I tam koło tego, w rejonie tego domu były te, te baraki, prawie że, no ja wiem, trzydzieści metrów od, od, od tego domu. Natomiast jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów od, od bazy w górę rzeki był sad, w którym były rozstawiane namioty dziesięcioosobowe, dychy i, i w nich sobie, powiedzmy, funkcjonowaliśmy. No i teraz to po prostu widać, że się zrobiła dżungla w miejscu sadu, wszystko zarośnięte, także bez maczety ani rusz.
No bo bez porządnego sekatora.
I natura wzięła, natura wzięła, co jej zabrali kiedyś. No. Także
No to w tych chaszczach to pewnie nie jeden ptak ma jakieś gniazdo.
na pewno.